Cześć, mamy 7 listopada. Dziś w kalendarzu mamy dzień kotleta schabowego. Stąd właśnie kotlet, młotek. No i coś, od czego musimy zacząć, to oczywiście pokrojenie na mniej więcej takie kawałki schabu. Młotek, deseczka i ściereczka. Przede wszystkim po to, żeby wszyscy sąsiedzi w bloku nie musieli słyszeć, że dzisiaj u nas schabowe. To co? Rozbijamy kotlety. Do przyprawienia używam soli, papryki ostrej, cząbru i czosnku, tym razem granulowanego. Możecie widzieć, że po całym mięsie rozłożone są przyprawy. No i nie powiedziałam Wam, jakie to będą kotlety. Zwykłe, najprostsze. Bo jakiś czas temu, oglądając pewnego youtubera, który komentuje jedzenie, zauważyłam, że miał problem ze zrobieniem. Wyszły mu twarde i w ogóle jakieś takie dziwne. No, pokażę Wam, jak można zrobić miękkie. Jak widzieliście, nie namaczałam wcześniej w mleku, no bo bym Wam to pokazała. Żeby kotlety teraz fajnie przeszły z brakiem przypraw, zostawiamy je na około pół godziny. To jest takie minimum. Zaczynam sobie szykować panierkę. Do talerza wbijam jedno jajko, oczywiście wcześniej dobrze umyte. Wlewamy dosłownie chlupka wody. No i całość tutaj rozkłócamy. Rozkłócone płatki. Możecie użyć też mąki kukurydzianej zamiast płatków. Dosłownie zakryło mi dno. No i rozgniatamy. Osobiście wolę to robić po prostu ręką. Ze dwa razy tyle co najmniej, co mamy płatków. Zwykła bułka tarta. Wszystko ładnie razem przemieszać. Bierzemy patelnię. Na patelnię wlewamy olej. Nie żałujemy go. Wstawiłam już piekarnik na 180 stopni i czekam, aż się nagrzeje. Ok, patelnię mam już ciepłą. Bierzemy kotleta, obtaczamy w jajku i obtaczamy w miksie płatków kukurydzianych z bułką tartą. I na patelnię. Nie robię podwójnej panierki. Tu jest białe, to znaczy, że już się usmażyło. I teraz kwestia tylko dobrania, dosmażenia panierki. Piekarnik mi się już rozgrzał, więc go wyłączam. A jak kotlety się usmażą, to gaz wyłączamy i przekładamy je do żaroodpornego. A to naczynie żaroodporne przykrywamy i wstawiamy do piekarnika na tyle czasu, ile będą nam się gotowały dodatki, czyli na przykład ziemniaki.